Jesteśmy w miejscowości Bondyrz, zaledwie kilka kilometrów od Guciowego Zakątka. Przed nami chata rybaka.
Tutaj w chacie rybaka będziemy próbować pstrąga. Mają tutaj swoją własną hodowlę, więc ciekawi jesteśmy, jak to wygląda i jak smakuje.
Przede wszystkim jak smakuje. O, informujemy, że zamówienia przyjmowane są przy barach.
A, czyli musimy
Składając zamówienie, należy podać numer wybranego stolika, czyli mamy trzydzieści jeden, więc dobrze.
trzydzieści jeden. Czyli musimy, wybieramy sobie danie i podchodzimy do, do baru, no.
No i co, podoba Ci się takie coś?
No i jeżeli chodzi o to zamawianie przy barze, no to dzisiaj nie ma dużo ludzi, ale jak tutaj jest całe, pewnie wszystkie stoliki są zajęte, więc nie wiem, jak to się po prostu sprawdzi tak w praktyce.
Sobota, niedziela, sezon.
Chyba bym wolała, żeby ktoś podszedł, może ktoś wtedy by doradził.
No myślę, że
Moglibyśmy wcześniej picie na przykład sobie zamówić i, i poczekać, więc jak, tak, tak, więc
restauracja na to zasługuje, bo jest pięknie. Otoczenie naprawdę dodaje uroku.
widać, że zadbany. Teren jest naprawdę zadbany, bo jest dużo roślin, drzew tutaj wokół, także robi to na pewno klimat. Za nami płynie Wieprz, więc też pięknie słychać szum.
Pstrągi pływają tutaj na wolności. Tu w ogóle jest hodowla i jako ciekawostkę powiem, że ta hodowla chyba, tak jak mówił, od dwa tysiące drugiego roku, czyli tutaj już jest i historia.
Drugiego, tak.
Później restauracja powstała w dwa tysiące, nie, dwunastym, w dziewiątym roku na sprzedaż ryb wędzonych.
Dziewiątym.
Tak pani mówiła.
Mhm.
A od dwa tysiące dwunastego roku w tej starszej części powstała restauracja, smażalnia.
Smażalnia.
No i widać, że tutaj przez te lata się rozwijała.
Tak, i mocno rozbudowała się restauracja.
Tak. No i dosyć chyba popularna jest, bo nawet wśród moich znajomych często tutaj przyjeżdżają osoby z Lublina, z Zamościa. Także no dosyć miejsce takie popularne, tak?
Tak, próbują te, tego pstrąga, więc ja jestem ciekawa, czy warto.
Eee, <laughs> oprócz tego, słuchajcie, tego co mamy zamiar zam- zamówić z menu bogatego tutaj, nie ukrywam, mamy sałatki. Yy, no nie zdecydowaliśmy się na sałatki, bo no tutaj ceny są dosyć wysokie.
Dosyć są wysokie, jeżeli za sałatka.
Słuchajcie, dwieście osiemdziesiąt gram takiej sałatki kosztuje pięćdziesiąt siedem złotych średnio, bo tutaj możemy zjeść i z filetem pstrąga łososiowego, z krewetkami, arbuzem i borówką. No, tańszą mamy sałatkę z buratą i szynką prosciutto. Też za dwieście osiemdziesiąt gram płacimy Nie, w sumie też pięćdziesiąt dwa, pięćdziesiąt dwa, czyli pięć złotych tańsze.
pięćdziesiąt dwa. pięćdziesiąt dwa. No dosyć tak. No, ceny są, jak za sałatkę to zszokowałam się, bo nie spodziewałam się takich cen, ale może warto, no.
No ale być może tu, no właśnie, pytanie, pytanie, no cena może, tak.
Może broń, broni się smakiem, nie wiem.
Mam ochotę tutaj jeszcze przyjechać następnym razem na rosół rybny z pierożkami rybnymi, marchewką i zieloną pietruszką.
Hmm?
trzysta mililitrów, trzydzieści trzy złote. I pikantna zupa prowansalska z pstrągiem, suszonymi pomidorami, trzydzieści dziewięć złotych za trzysta mililitrów. No dosyć wysoko.
No to, malu, to jest taka, no to jest trzysta mililitrów, to jest taka malutka, ma, taka malutka.
No to szklanka ma dwieście pięćdziesiąt. No to, to no więcej, no powiedzmy półtorej szklanki.
Ale to, ma, to jest malutko. trzysta mililitrów na zupę to jest po prostu skosztowanie, to jest mało. Dzień dobry, chcieliśmy zamówić. Chcieliśmy tego pstrąga któregoś spróbować. Yy, będziemy jeść go pierwszy raz, więc nie wiem, który by pani poleciła. Tak.
Firmowy, tak? Fryt.
No to frytki.
Spróbujemy.
A ten pstrąg dwa razy czy raz? Raz.
No właśnie, pizzę mamy. A którą pani poleca?
To może tą chatę rybaka z naszym pstrągiem. Tej, tej ryby.
Boimy się tej ryby w pizzy.
Nie, no weźmy tą parmę. To będzie trochę bezpiecznie.
Czyli parma.
Tak, bo no, taka bezpieczna.
Tak. Kartą. Jesteśmy już po złożeniu zamówienia. Słuchajcie, jest taka możliwość zapłacenia z góry, czyli zamówi-, zamawiamy przy barze i możemy zapłacić z góry rachunek. Ja tak zrobiłem i mój rachunek wyniósł sto dwadzieścia pięć złotych. Oczywiście bez y, napiwku. Ten zostawimy, jeżeli tutaj będzie smakowało. Zamówiliśmy pstrąga firmowego i pizzę parmę i jedno piwko bezalkoholowe Perła. A, i jeszcze frytki. I łącznie to wyszło sto dwadzieścia pięć złotych. Także sami ocencie, czy to jest dużo, czy to jest mało. Yy, zamówione potrawy dotarły już tutaj do nas. Yy, mamy pstrąga, pizzę parmę.
Długo nie czekaliśmy.
Nie.
Chwilę usiedliśmy, napiliśmy się wody i właściwie dania już do nas przyszły jednocześnie. Więc nie czekaliśmy najpierw na rybę, na pizzę, tylko wszystko przyszło razem, próbujemy. Daniel sobie wcześniej skubnął frytki, no i trzeba dosolić, no ale to frytki to...
Frytkę. Oczywiście trzeba dosolić, bo frytki nie solone.
No i będziemy próbować. Chyba zaczniemy sobie od naszej rybki, od frytki.
Od frytki proponuję. Frytki dobre. No takie
Mmm. Super.
wysmażone, chrupiące.
Mhm. Bardzo dobre.
Danie ogólnie ładnie się przedstawia. Pstrąg, migdały, pietruszka, cytrynka. No, skropimy cytrynką, żeby to już Pyk.
No też.
Lubisz głowę?
Nie.
Dlaczego nie?
Ani ogona.
A ja ogon lubię. Spróbujemy. O.
Cały, cały ogon?
Tak, ogon też jest dobry, słuchajcie.
No dobra.
<laughs>
Nic się nie zmarnuje. Zjemy wszystko do ostatniej ości.
Skropiliśmy cytrynką.
Dobra, to będziemy próbować.
Voila. Proszę bardzo.
Dobra, no to ja pierwsza, tak? Próbuję. To tak, tutaj sobie odkrywamy tą rybkę. O, pięknie skórka odchodzi, także fajnie to wygląda. Tak, w środku mamy mm, masełko i zioła. Bardzo dobry. Jak na pierwszy kęs dopieczony. Mm. No próbuj te. Zobaczymy, co ty powiesz.
Dobrze. Ja to lubię i skórkę. No ale taka skórka wygląda apetycznie.
No to płetwę.
Wiem, że niektórzy nie lubią tej skóry.
Może sobie najwyżej na talerz ości. O, właśnie.
O, też może z... I, i migdał mi się trafił. Emil, nie dziwię się, że z Gosią lubicie tutaj przyjeżdżać, bo jak nie przepadam za pstrągiem, to
Mm.
ma swój smak.
Mhm, tak, jest naprawdę,
Smak jest specyficzny, jak to w przypadku pstrąga, natomiast no to co mogę powiedzieć, że na pewno tutaj przyrządzenie tej potrawy jest na najwyższym poziomie. Trochę jest problem z, oś- z ośćmi. Pycha. Nie miałem dzisiaj ochoty na rybę, a, ale <laughs> smak jest, nie oszukujmy się, wyjątkowy.
żeby ci nie utknęło. Tak, bardzo dobra.
Także no przepysznie. Także skórę też polecam.
Mhm.
<laughs> Słuchajcie, zaraz rozpracow- rozpracujemy szybciutko tą rybę.
Mhm. Mhm.
Normalnie jak tutaj wilki z roztoczańskich lasów z tym.
Się rzuciliśmy. Rzuciliśmy się na tą rybę, bo naprawdę jest.
Rzuciliśmy się jak, jak dziki w żołędzie w, roz... w Parku Narodowym. Mam tutaj, wyczuwam jakby ten pieczenie w piecu i tak jakby opalony węgiel.
Mhm. Tak, ja też to czuję. Taki posmak jest dymny tej ryby.
Taki
Dosyć słona. Mm, żaden smak nie dominuje. Jest na pewno delikatna, lekko słona, w sam raz, że nie trzeba dosalać.
istotne tutaj na tym talerzu jest to, że ta rybka jest soczysta i krucha.
Mhm. Tak.
Także delikatna, tak jak powiedziałaś. No jest wyjątkowa, co tu dużo mówić, tak?
Warto.
Warto tutaj przyjechać i na pewno spróbować i mimo takiej wyższej ceny, ale słuchajcie, ma to przełożenie w smak.
Mhm.
Także jak jesteście na Roztoczu, to wydaje mi się, że warto tutaj przyjechać i spróbować. Moja ocena tego pstrąga jest to dziewięć na dziesięć, bo zawsze ta dziesiątka <laughs> może się jeszcze przydarzyć, zachowajmy to no, na przyszłość.
Mm, moja ocena, jeśli chodzi o smak tej rybki, mm, to jest dziesięć na dziesięć, bo taka byłam zachowawcza, jeśli chodzi y, tutaj o te smaki. I naprawdę Mi smakuje i z przyjemnością tutaj wrócę, bo jest naprawdę miejsce piękne i ryba smaczna.
Słuchajcie, no na pewno będzie polecajka. Chata u rybaka, Bondysz. Jak do tej pory rybka cudowna.
A jeszcze, jeśli chodzi o rybę, to na pewno.
<laughs>
Ej, dobra ta ryba.
Próbujcie. O, chciałem tylko powiedzieć, że tyle zostało z pstrąga. Może, może wy, wycucham głowę.
O nie!
Mm, też dobra. To prawda.
Dobra główka?
No.
Ogon, ogon tak średnio ci chyba smakuje.
Widać ząbki jej, popatrz.
Czyli bierzemy pierwszy kawałek, zobaczymy w ogóle, jak ona się tutaj prezentuje.
Gubisz pomidor.
Lubię pomidory, a sobie tutaj paluszkami. Tak ona się prezentuje. Także fajna na cienkim cieście. Widać, że, ten, że ona jest taka chrupiąca na brzegach. Także myślę, że będzie fajna. Próbujemy, na razie bez oliwy. Zobaczymy, jaki jest sam smak pizzy, jaka jest, jakie jest ciasto. Bardzo dobra. Mhm.
Smakuje ci? No dobra.
Smakuje mi.
Wjadę ja
Ja sobie oliwy.
tymi moimi ząbkami, spróbuję się wgryźć yy, pizzę. Słuchajcie, yy, no uwielbiam pizzę, jeżeli jest dobrze ciasto zrobione, no to mogę jeść ją dosyć często, ale no właśnie te sosy czosnkowe, keczupy, no nie pasują mi zwyczajnie do, do pizzy. Najczęściej to jest właśnie oliwa pikantniejsza, ona zawsze daje nam tutaj y, ostrości.
Mhm.
Lubię też czosnkową, ale bar- bardziej ostro także.
Podbiła smak.
No a spróbujemy ją, jak smakuje. No nie sądziłem, że tutaj pizza może być też takim punktem kulinarnym tego miejsca.
Ona już,
Proste składniki, szynka, oliwki, pomidorki, rukola. Yy, tak,
ona już chwilę stoi, więc troszkę ostygła, więc pewnie jakby była gorąca, to byłaby jeszcze bardziej chrupiąca i ten ser byłby mm, bardziej ciągnący, ale naprawdę jest yy, no, godna polecenia.
tak. Degustowaliśmy wcześniej pstrąga. Pizza na nas czekała i rzeczywiście ona już jest tutaj taka średnio ciepła, ale mimo wszystko ma swój smak. Myślę, że miłośnicy pizzy mogą tutaj wstąpić, popróbować.
Popró- popróbować, tak.
Myślę, że będzie Wam smakowała. No, takie jest moje zdanie. Ocena punktowa pizzy siedem na dziesięć, no bo mm, w skali dziesięć, siedem, czyli bardzo, bardzo dobra, tak? Ale wydaje mi się, że jadłem lepsze.
No tak, to też może nie jest najlepsza pizza, jaką y, kiedykolwiek jadłam, ale mm, jest dosyć, dosyć wysoko w rankingu i tak o, mocne takie osiem na dziesięć, że naprawdę warto tutaj, jak będziemy mieli ochotę zjeść po prostu pizzę, to śmiało można tutaj y, przyjeżdżać. Są y, trzy rodzaje pizzy, jest zwykła margarita, jest właśnie parma, no i też jest pizza z pstrągiem wędzonym. Więc też y, może następnym razem spróbujemy tego pstrąga wędzonego na pizzę. Tutaj pani polecała, ale baliśmy się trochę tego smaku, no bo tak niekoniecznie kojarzy mi się akurat dobrze ryba na pizzy.
Przepraszamy, że nie używaliśmy sztućców tutaj, ale chcieliśmy w sposób naturalny, po prostu tak jak zwyczajnie jemy pizzę. No i głównie jemy ją rękoma, tak?
Tak jest.
Także ja osobiście jedząc każdą pizzę, to można powiedzieć, że ją celebruję, tak?
Tak jest.
No, kuchnia śródziemnomorska, którą bardzo uwielbiam. Pizzę rzadko sam przyrządzam, więcej past, ale no, jeżeli chodzi o smak, to ta jest bardzo dobra.
Próbuję drugiej oliwy. Yy, oliwa czosnkowa. Chyba, to, to, nie, to nie jest roz, rozmaryn? Co to jest za
Rozmaryn, czosnek.
Mm. Bardzo dobra.
Próbujemy.
Także jest przyjemność zjedzenia na pewno.
Jeżeli miałbym tu wrócić na pizzę, to tak. Trochę cena wysoka i może stąd też ta ocena troszeczkę jest niższa niż walory smakowe, ale,
Hmm. No tak, taka pizza to czterdzieści sześć złotych, także no dosyć sporo jak na taką niewielką pizzę trzydzieści, trzydzieści centymetrów.
ale jak lubicie pizzę, będzie wam na pewno smakowało. Podsumowując, uważam, że miejsce wyjątkowe, dobra kuchnia, smaczna rybka, to co najważniejsze, krucha, soczysta, delikatna. Wydaje mi się, że tak, to jest dosyć istotne, że dostaniecie rybkę świeżą, dobrze doprawioną, no i po prostu zwyczajnie smaczną.
No i hodowana tu na miejscu, więc to jest bardzo duży atut tego miejsca.
Także jeżeli jesteście na Roztoczu, warto tutaj przyjechać, spróbować tego pstrąga, a zanocować możecie u nas całkiem niedaleko stąd, zaledwie kilka kilometrów, Guciowy Zakątek. Tak,
Przyjeżdżamy tutaj też na naszych motorowerach.
także można dojechać sobie skuterkiem, właściwie to hulajnogą elektryczną, bezpośrednio z Guciowego Zakątka i możecie posmakować tych wspaniałych potraw.
Czy pstrąga, czy pizzy. Także polecajka, trzymajcie się. Jeżeli Wam się podobało, zachęcamy do subskrypcji i zapraszamy na kolejne odcinki, gdzie będziemy pokazywali Wam przepiękne, malownicze roztocze.
Roztocze.
Także hej, pa.
Pa!